Kumulatywny zbieg przestępstw, po kolei lecąc, paragraf 1 kodeksu karnego, który stanowi, iż kto naraża człowieka na niebezpieczeństwo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3.
Mhm.
Następny przepis. Artykuł 91, który stanowi, iż kto stosuje przemoc, w tym przemoc psychiczną wobec osoby lub groźbę bezprawną zmuszenia innej osoby do określonego działania, zaniechania lub znoszenia, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3.
101, 61, 113.
Artykuł 231, paragraf 1, myślę, że panom policjantom jest znany. Funkcjonariusz publiczny, który przekraczając swoje uprawnienia lub nie dopełniając obowiązków działa na szkodę interesu publicznego lub prywatnego. Pan sobie już sprawdzi, jaka tam jest odpowiedzialność karna za to. Artykuł 256, który stanowi, iż kto publicznie propaguje faszystowski lub inny totalitarny ustrój
Imię ojca pana?
<laughs> To on.
państwa lub nawołuje do nienawiści na tle różnic narodowościowych, etnicznych, rasowych, wyznaniowych albo ze względu na bezwyznaniowość, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności lub
Imię matki?
Róża.
pozbawienia wolności do lat 2. I zarzut z artykułu 256
Mhm.
PESEL pan swój zna?
paragraf 1 jest zasadny, ponieważ w Polsce nie obowiązują rozporządzenia, nie mają mocy sprawczej, bo nie mamy wprowadzonego stanu
Tak. Weź odejdź trochę. 8, 6 0 2 23
Mhm.
wyjątkowego.
17.
Mhm. 616. I mieszka pan?
Tak samo jak właśnie. Jak ojciec. No ale to co, Adam twierdzisz, że tutaj jest łamane prawo ewidentnie, to co ja mówię?
Tak, jest popełnione przestępstwo.
Dobrze. Pouczam pana teraz o treści artykułu 65 Kodeksu Wykroczeń.
Mhm.
Czy to jest pana syn i czy go pan zna? Czy potwierdza pan jego tożsamość generalnie?
Tak. Ja wystarczy, że oświadczę, że jestem.
Niech pan policjant pouczy. Zgodnie z procedurą prosimy o pouczenie. Artykuł 9 i 11 Kodeksu Postępowania Administracyjnego. Stosujemy zasadę przekonywania, więc prosimy o dokładne wskazanie treści przepisu, na który powołuje się pan policjant.
Dobra. Panowie, teraz tak.
No nie, no bo teraz, wie pan, to co się robi w naszym kraju, to jest jakiś kurwa absurd.
Proszę nie używać takich słów, dobra?
Jako policja działacie nielegalnie, doskonale o tym wiedząc, z pełną premedytacją, dlatego tutaj jest...
Przy okazji
Dowiedziałem się, że nie jestem na komendzie, na komendę nie zostanę wpuszczony, także tak, także dlatego mogę nagrywać właśnie to jako dowód w sprawie.
Nie zostanie pan wpuszczony. Dlatego, że nasze przepisy nie pozwalają, żeby pan wszedł do środka.
Ale czy te przepisy mogą stanowić ponad konstytucją i ponad prawem?
Nie mogą stanowić pana z konstytucją, ale komenda jest ośrodkiem zamkniętym.
Ja pana absolutnie rozumiem.
Czyli żeby pana tam wpuścić, musi pan mieć maseczkę.
może być ośrodkiem zamkniętym. Jeżeli chodzi o przepisy wewnętrzne postępowania administracyjnego, dotyczą policjantów, nie dotyczą osób zewnętrznych.
Dobrze panowie. Czyli jak rozumiem, nie macie żadnego doświadczenia, które was zwalnia do tego, że możecie chodzić bez maseczki.
Ale prawo mnie zwalnia do tego, że mogę chodzić.
Prawo. No rozumiem. Nie zgadzacie się z tymi przepisami, które teraz obowiązują.
Ale jak ja się mogę zgodzić, jak pan tutaj świadomie wprowadza teraz mnie w błąd?
No rozumiem. W związku z powyższym Zostanie z tego sporządzona notatka służbowa, że stawiliście się w komendzie w takim a takim stanie.
Mhm.
Ja was nie wpuściłem do tej komendy.
W jakim a takim stanie, bo ja też bym chciał wiedzieć.
To znaczy nie zasłaniając nosa i ust.
Tak, ponieważ jako wolny człowiek...
Ja pana rozumiem, już mi pan to powiedział. Ja to w tej notatce uwzględnię, że pan tak stwierdził, że jest pan wolnym człowiekiem. To teraz sobie napiszymy.
Prosimy dokładnie o stwierdzenie, że nie ma prawnego obowiązku nałożonego ustawą zasłonienia ust i nosa przez osoby inne niż chore i podejrzane o zachorowanie i tym samym takie działanie nie podlega karalności, natomiast wymuszanie od kogoś czegoś, czego prawo nie wymaga, jest przestępstwem z artykułu 191 paragraf 1 kodeksu karnego.
Tak.
Jest to tak zwana przemoc psychiczna.
Dobra, czyli nie ma pan prawnego obowiązku do zasłaniania ust i nosa, tak?
Czyli... Dokładnie tak.
Po co pan oświadczyć, tak?
I pan jest tego, tak. I pan jest też tego świadomy, ponieważ no teraz pan to właśnie usłyszał. Czyli jest pan z tego świadomy?
Nie, proszę pana, ja tego nie jestem świadomy. Według mnie jest rozporządzenie, które jest wydane na podstawie ustawy.
Proszę sprawdzić artykuł 1 kodeksu wykroczeń, szanowny panie.
Ja doskonale wiem, co mówię i tutaj pan jest świadomy, ja ostrzegłem poprzez właśnie Adama?
Dobrze. W porządku. Okej. Ja się nazywam Sebastian Szybka, jestem sierżantem z komendy Jastrzębie-Zdrój.
Sebastian Rzepka, okej? Miło poznać.
Jeżeli będziecie chcieli składać jakiekolwiek skargi i tak dalej, do
Mhm.
Proszę pana, to nie wchodzi pod skargę, to wchodzi pod zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa.
prokuratury, nie ma problemu. Zawiadomienie również możecie złożyć, wiecie jak się nazywam.
Skarga administracyjna to jest co innego.
Tak, tak.
Przypominam tylko, że złożenie fałszywego lub nieprawdziwego zawiadomienia o przestępstwie lub dyscyplinarnym.
Oczywiście, że tak. Ja z sercem i z moją wiedzą takie, no niestety, ale będę musiał złożyć, bo jeśli wy
64
Rozumiem, nie widzę żadnego przeciwwskazania do tego.
świadomie wprowadzacie w błąd, z całą sympatią, bo tak, bo to nie chodzi tutaj o to.
Dobrze. Teraz tak. Ja was wezwałem w związku z tym, że toczy się wobec was czynności wyjaśniające w Warszawie.
Wyjaśnię. Mhm.
Wiecie, kiedy to było, czyli tak.
Tak, artykuł 54.
Pan Zbigniew.
Mhm.
Wobec pana chodzi o zdarzenie z dnia 10 października 2020 roku, godzina 17 w Warszawie, przy Placu Powstańców w Warszawie 7.
Na skwerze. Na skwerze.
Gdzie również nie
Na skwerze w parku.
naruszył pan obowiązek zakrywania przy pomocy odzieży lub jej części,
W parku nie trzeba było tego.
Daj mi dojść do głosu, bo takie przekrzykiwanie się do niczego nie prowadzi.
maski, maseczki, przyłbicy, kasku ochronnego.
Daj mi dojść do głosu.
Tylko że bez maseczki, tak jak mówiłem, was na komendę wpuścić nie mogę i nie mogę wam oficjalnie tego zarzutu przedstawić.
Jakiego zarzutu oficjalnie i na jakie podstawy? Bo ja nie rozumiem w ogóle podstawy prawnej. I na tamten czas, cofając się w datach, nie było żadnej ustawy, cofając się w datach, nie ma żadnej ewidentnie podstawy prawnej.
Podstawą prawną, tak.
Ustawa z dnia 5 grudnia 2008 roku o zwalczaniu i przeciwdziałaniu chorób zakaźnych u ludzi w artykule 46b punkt 4 wskazuje, że obowiązek poddania się działaniom profilaktycznym dotyczy osób chorych i
Dobrze.
Chorych. Czy pan teraz właśnie, bo
podejrzanych o
Rozumiem.
ja się chciałem zapytać, czy pan jako policjant jest w stanie stwierdzić, czy ja jestem chory, zdrowy?
Proszę pana, ja też nie jestem nie tylko policjantem, ale nie jestem przede wszystkim lekarzem, żeby stwierdzić, czy jest pan chory, czy jest pan zdrowy, czy jest pan podejrzany o zakażenie, czy nie jest pan podejrzany o zakażenie.
Ja człowiekiem, ja mam nadzieję. No właśnie. No właśnie. Tak. I oto cały myk.
Mogę tylko stwierdzić.
A zarzuty idą, 54 artykuł.
Oczywiście wymagam tego, żeby pan tą wiedzę posiadał.
Ja pana tych zarzutów na obecną chwilę nie stawiam, ja pana tylko informuję o tym, że zostanie sporządzona z tego notatka służbowa.
Mhm. No w porządku.
I jeżeli uznamy, że zaistniało takie wykroczenie, to z panem się skontaktujemy, wezwiemy was ponownie, wręczymy pouczenia i przedstawimy zarzut.
Dobra, w porządku. A czy teraz ja mogę prosić tutaj i to idzie w świat, tak? Bo to jest na wizji. Czy ja mogę prosić o to, żebyście rzeczywiście pochylili się nad tym i zastanowili, czy macie podstawy prawne do tego, żeby te czynności w ogóle wykonywać? Bo to jest bardzo istotna sprawa.
Dobrze, powiem tak,
I teraz patrząc na rozporządzenie, które nie zostało przez...
w mojej ocenie mamy podstawy prawne.
Mhm.
Jeżeli pan twierdzi, że rozporządzenie jest niezgodne z konstytucją i z ustawą, to jak najbardziej może tak być, ale jako policjant tego stwierdzić nie mogę.
Nie. Mhm. Dlaczego? Jeśli ja mogę to stwierdzić,
Dlatego, ale to by pan wolał, to by pan chciał, żeby policjanci
przestrzegali prawa.
przestrzegali prawa, czyli tych przepisów, które obowiązują.
Tak. Oczywiście, że tak.
I obowiązuje?
O rozporządzenie nie obowiązuje.
Nie, a dlaczego nie obowiązuje? Kto je uchylił i kiedy?
Jeszcze raz?
Kto je uchylił i kiedy?
A kto je podpisał, niech pan mi powie.
Ponieważ przepisy rozporządzenia są...
Dobrze. Ta dyskusja nie ma sensu.
Ale to niech pan posłucha, bo może się pan wiele nauczyć.
Tak jak poinformowałem,
Czy możecie przestać się kłócić?
nikt się nie kłóci.
Czy mogę wejść do głosu?
Jesteście poinformowani, macie prawo złożyć zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa przeze mnie.
To jest...
Możecie złożyć skargę do prokuratury na przeprowadzenie przeze mnie czynności.
Mhm.
To jest wasze prawo. Ja z tego sporządzę dzisiaj dokumentację. Zostanie z tego zrobiona notatka urzędowa w związku z tym, że stawiliście się dzisiaj w jednostce, nie zasłaniając nosa ani ust przy pomocy odzieży, maseczki itd.
Odzieży, no pan żartuje chyba. Czy pan wierzy w to, co mówi?
Mówię to, co jest napisane.
Szanowny panie, zgodnie z...
Ale to, co jest napisane, ale czy my jesteśmy debilami? Przepraszam, ale Adam, poczekaj.
Dobrze.
Ale czy my jesteśmy debilami, czy my jeszcze używamy swoich mózgów, czy słuchamy odzież ochronna?
Panowie,
Przed czym ona ma ochronić, niech pan mi powie?
ja nie jestem, proszę pana, specjalistą w tej sprawie i nie będę się wypowiadał.
Na logikę, ale to niech pan swojej logiki użyje.
Ale nie mamy sensu dyskutować, proszę pana.
Czy majtki koronkowe, gdybym założył na twarz?
Proszę pana.
Przecież zasłoniłem twarz i usta.
Kończymy.
Zakończymy. Tylko daję po prostu do myślenia. I wtedy by było okej.
Ale Arek, denerwujesz takie przekrzykiwanie się do niczego nie prowadzi.
Ja nie mam prawa na ten temat decydować.
Rozumiem.
Do niczego to
Tak jak tutaj
Rozumiem.
nie prowadzi.
pana kolega, do widzenia.
Dzięki serdeczne.
Do widzenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Oddałem panu dowód osobisty?
Tak, ale sprawdzę jeszcze raz.
Dobrze.
Sprawdź, żeby nie było. No to kochani tak. Zajebista sprawa.
Przypominam, że używanie słów nieprzyzwoitych w miejscach publicznych.
A gdzie to jest określone jako nieprzyzwoite? Bo ja nie znam takiego dekalogu słów, których mogę używać albo nie. Żyję w wolnym kraju, przepraszam bardzo.
Czyli może pan robić, co pan chce, tak?
Jest wolność słowa. Ja z tego korzystam, prawda?
To poinformuję, że jeśli jeszcze raz wychodząc na zewnątrz przeknie pan, nałożę na pana mandat karny.
A niech pan mi powie teraz, jakie słowa są przekleństwami, a jakie nie. I pan będzie teraz decydował, prawda? Pan się zabawi w sędziego i nałoży mi pan mandat karny.
Nie będę się decydował, pan zawsze może nie przyjąć mandatu karnego, znajdzie wniosek osoby.
No oczywiście, że nie przyjmę, nie ma takiej możliwości.
Jeszcze tego mandatu nie nałożyłem. Także informuję, że jeżeli pan wyjdzie z komendy, znajdzie się pan w miejscu publicznym, nie wolno używać takich słów.
Jakich słów?
Nieprzyzwoitych.
Ale jakich nieprzyzwoitych? Dla mnie to jest zajebiście przyzwoite słowo. I tyle, no.
Pana ostatni raz ostrzegam. Do widzenia.
No widzenia.
Dobranoc jeszcze.
Pan doskonale wie, że bzdury pan opowiada. Ale dobra.
Jeszcze będą mi mówić, co ja mam kurwa mówić. No to już jest w ogóle absurd. Przepraszam bardzo, ale niech sobie nakładają co chcą.
Ale na spokojnie, no.
Nie, ale Adam, poczekaj, poczekaj sekundkę. No bo słuchaj, teraz działają na podstawie... Aha, z nami jest na wizji w ogóle Adam Kłoszewski, prawnik, <clears throat> żeby nie było. Poczekaj, bo mi się coś tutaj poklikało w pizdu i nie wiem co. Wymuszają na nas, abyśmy zakrywali te twarze, usta niezgodnie z prawem. Do tego jeszcze będzie mi mówić, jakich słów ja mam używać. Ja się was, kochani, pytam jednego. Czy my naprawdę żyjemy w wolnym kraju? Niech mi poda listę słów wulgarnych. I jeśli Polacy zaczną...
Tylko kwestia...
Przepraszam, ale sekundkę, zaraz będziesz gadać. Jeśli Polacy zaczną stosować listę słów wulgarnych, tak jak profesor Miodek mówił, wystarczy czasami tylko i wyłącznie, że wykasować Polakom słowo kurwa, to niektórzy przestaną w ogóle mówić. Także ja tutaj bardzo mocno staram się zadbać o naszą wolność na wszystkich płaszczyznach. No i cóż, Adam, powiedz mi, co powiesz o postawie tego policjanta?
Policjant jest niedouczony albo boi się swojego zwierzchnika komendanta głównego policji, któremu zostało założonych już kilka spraw karnych za to, co wyprawia, ponieważ wykorzystuje instytucję policji do wprowadzania ustroju faszystowskiego, czyli ustroju niezgodnego z prawem zakazanego przez konstytucję.
Tak.
W tym momencie przez komendanta głównego policji i za jego sprawą, tak samo za sprawą nielegalnych kar z sanepidu, jest wprowadzane coś, co się nazywa bezprawiem.
Zapnij pas.
Mamy kulturę rzymską, na której wyrośliśmy. Nie ma żadnego prawnego obowiązku w tym momencie. Jeszcze nie wiem, dlaczego nie została opublikowana ustawa, miała być, ale nie ma, to dobrze. Nie ma prawnego obowiązku zasłaniania ust i nosa. Nie można karać za niezakrywanie ust i nosa, bo żeby coś takiego było wprowadzone w stanie innym niż stan nadzwyczajny, to musiała być wprowadzona ustawa, przepis, który zakazuje. Natomiast mamy coś takiego, artykuł 116 kodeksu wykroczeń, ale warunkiem zastosowania tego przepisu, bo to jest kolejny bubel prawny, jest to, że osoba niezakrywająca ust i nosa, raz, że musi być chora, mieć te wszystkie objawy, być ewentualnie nosicielem, to jeszcze musi o tym, uwaga, wiedzieć.
No ale Adam, tak, no policjant nie może wiedzieć, no czy ja nawet nie mogę wiedzieć, no bo skąd mam wiedzieć, tak?
Więc policjant... Poczekaj, daj mi dokończyć. Więc muszą być spełnione dwa warunki. Po pierwsze, policjant musi mieć wiedzę psychologiczną, żeby określić, czy dana osoba wie, A dwa, osoba, której to dotyczy, podejrzana, musi mieć albo wiedzę medyczną, albo zaświadczenie od lekarza, że jest chora lub że nosi, lub że zaraża. Więc to jest absurd, jest niemożliwością praktyczną ukarania kogoś za nawet osoby chorej w tym momencie za niezasłanianie ust i nosa.
Dobra, Adam, bo powiedz mi...
Także wszystkie mandaty, które są wystawione za niezakrywanie ust i nosa, są przestępstwem. I jest na to opinia nawet profesora, właśnie przed chwilą oglądałem materiały. To, co zrobiła policja, czy wymuszanie, jest przestępstwem ściganym z kodeksu karnego.
Ale moim... Adam, nazywajmy rzeczy po imieniu. To nie jest policja, to jest zorganizowana grupa przestępcza w tym momencie, tak? Bo ja już inaczej samo sobie tego nie mogę nazwać, tak?
W tym momencie tak. W tym momencie tak. To zostało udowodnione tym, że rządzi nią komendant główny policji, tak zwany herszt bandy, tak możemy go umownie na potrzeby tej rozmowy nazwać, a oni, policjanci, którzy przestrzegają ślepo poleceń karania ludzi, przestali być policjantami, ale stali się zwykłymi najemnikami mafii. Bo to w tym momencie stało się mafią zorganizowaną i uzbrojoną grupą przestępczą.
Tak. Ale jeszcze najlepiej, że zasłaniają się niewiedzą. I tutaj, jeśli człowiek idzie do sądu, to jest coś takiego, że kurwa, no niewiedza nie zwalnia cię od odpowiedzialności, nie wiem, karnej, tak? A oni się zasłaniają, że on nie wie.
Ignorancja iuris nocet, nieznajomość prawa szkodzi. No to mnie to nie interesuje, czy on nie wie. Ignorancja iuris nocet. Każdy ma obowiązek znać prawo. Zwłaszcza, że może to prawo sprawdzić. Więc to nie jest to, że on nie wie. Oni wykazują złą wolę realizowania poleceń komendanta głównego policji, czyli wymuszania na ludziach, ograniczenia wolności, wymuszania na ludziach podporządkowania się przepisom z rozporządzeń.
Ale...
Rozporządzeń, które nie mają mocy sprawczej.
Tak.
Więc w tym momencie oni wprowadzają zamordyzm, stali się wykonawcami wprowadzania faszyzmu. I za to łącznie z komendantem głównym policji, którego powinien czekać Trybunał Haski.
Ale Adam... Ale oni zostaną rozliczeni, to jest na pewne. Znaczy, to jest na pewno, tak? Tutaj nie ma wątpliwości takiej. Adam, powiedz mi, bo robiliśmy niedawno live'a. I w tym live'ie rzeczywiście powiedzieliśmy jedną rzecz. Ja powiedziałem, że wtedy parę razy w tym live'ie powtórzyłem, że to jest na obecną chwilę, bo weszła tam jakaś ustawa, tu, nie wiadomo co, i wtedy stwierdziliśmy, że rzeczywiście jest przerąbane, te maski trzeba nosić. Ale co się okazało, że z tego, co ja wiem, zdobyłeś tam dodatkową wiedzę i może warto zrobić sprostowanie do tego tematu. To można te maski kuźwa nosić, czy nie trzeba? O co w tym wszystkim chodzi?
Słuchajcie, to jest właśnie ciekawe. Na chwilę obecną ustawę podpisał prezydent, ale nie została opublikowana. Miała być opublikowana i powinna być opublikowana niezwłocznie, ale nie została. W związku z tym, jeżeli coś nie jest, no oficjalnie w tym momencie nie ma, czyli media podały jedno, źródło była tutaj, mówiły, że jest już podpisana ustawa i nagle tej ustawy nie ma.
Czyli nie ma żadnej ustawy.
Więc coś tutaj jest, wiesz, medialnie wprowadzone w błąd, bo Dziennik Ustaw wertuje codziennie i w tym momencie nie jest zmiana naniesiona. Nie wiem z jakiej przyczyny, ale jak nie ma publikacji,
No ale ja wiem, bo oni nie chcą ponieść odpowiedzialności za to, tak? I teraz zwalą całą odpowiedzialność i na policję, i na ludzi, którzy się jeden na drugiego po prostu rzuci, żeby przestrzegać ustawy, której nie ma.
no ustawa jest, ale nie jest opublikowana.
No.
Więc to tak jakby jej nie było. Jest, ale tak jakby jej nie było. No i konsekwentnie, bo przeanalizowałem dalej przepisy, no tak jak wspomniałem, artykuł 116 no w praktyce wyłącza możliwość ukarania za brak mandatu, bo osoba, których to dotyczy, czyli chora, nosiciel, która miała kontakt z zarażonym, musi wiedzieć o tym, że miała kontakt z osobą chorą lub że sama jest chora. A bez stwierdzenia, udowodnienia jej wiedzy nie można ukarać. Kto udowodni, co kto ma w głowie? Powiedzcie wy mi.
Poczekaj, bo...
Jest to niemożliwe. To jest pusty przepis.
Tak. Znaczy to jest, wiesz, to jest wielka jedna gra, wielka po prostu ściema. Najlepsze jest to, że wszyscy, którzy uczestniczą w tej ściemie, i przestrzegam tutaj panów policjantów, przestrzegam lekarzy, przestrzegam sanepid i całe inne ciulstwo, sorry za wyrażenie, które bierze udział w tym procederze mordu na ludzkości, obiecuję wam, jak nie naród, to i tak poniesiecie tego konsekwencje.
To jest ściema. Sanepid.
Dla mnie jesteście sprzedajnymi kurwami i niczym więcej.
No w momencie, w którym policjant przestaje przestrzegać roty policjanta, przestaje przestrzegać i chronić prawa, co jest najważniejsze, zaczyna być najemnikiem przestępstwa, staje się kurwą. I nie ma dla takiego szacunku.
No, tak.
Więźniowie w więzieniach, gdzie trafią, bo mają pozakładane sprawy karne, więźniowie w więzieniach, gdy dopadną takiego policjanta na celi, nie wiem, ja nie mam kontaktu z więźniami, ale z tego, co się orientuję, myślę, że rozerwą im dupę na strzępy.
Przestępcą, nie wiem. Oh.
A tam policjanci, którzy wystawiają mandaty, popełniając bezprawie, tam trafią.
No tak.
Więźniowie na nich czekają. A policjant w więzieniu to jest rarytas.
Trafią, ponieważ wiesz, to...
Pierwszy cwel. Zaraz po pedofilu.
O, w mordę. No to na bogato.
No na bogato, no takie są fakty. Ich czeka wylądowanie w więzieniu.
No i dobra, no niech mają potem jesień z dupy średniowiecza, zapracowali sobie na to solidnie, sprzedali się za, wiesz, nie wiadomo co.
Będą po prostu przez więźniów ruchani.
No i super.
Bo takie są fakty. Jak tylko któryś pójdzie policjant siedzieć do więzienia, nie wiem, czy przeżyje, ale na pewno będzie kolejka do panienki.
No, nie życz, Adam, nie życz, ale inaczej.
Także największy Rambo to nie ma szans. Nie, no ja nikomu nie życzę. Ja ich po prostu ostrzegam, jak to się skończy, jeżeli dostaną wyrok karny.
Właśnie, tak.
A raczej dostaną te wyroki karne.
No oczywiście, że tak. I lekarze, i policjanci na pewno, słuchaj, przyjdzie taki czas, w którym weźmiemy się za rozliczenie, no i zobaczymy, kto wtedy będzie cienko piszczeć.
Dobra, Adam, słuchaj.
To komendant główny ma przechlapane, bo on, przeciwko niemu jest założonych bardzo dużo spraw karnych. Już profesorowie mówią, inne osoby. Sam przygotowałem skargi na prezydenta, na niego, na prezydentowi Dudzie złożyliśmy, że jakby chciał sobie, by życzył złożyć skargę na komendanta głównego policji, jakby mu ktoś chciał, nie wiem, nakrzyczeć za brak maseczki. No proszę bardzo, komendant główny policji w tym momencie ma naprawdę sytuację taką, której mu nie pozazdroszczę, bo jest bardzo dużo postępowań karnych, które przeciwko niemu zostaną założone. A więźniowie,
Ale to też nie jest tak, że tylko i wyłącznie komendant główny poniesie konsekwencje, bo taki...
komendanci niższych stopni też.
Dokładnie, dokładnie. I tutaj trzeba to, wiesz, trzeba o tym oficjalnie po prostu mówić.
I policjanci też. Tak. Ale wyobraź sobie, jak poczują się więźniowie, jeżeli im damy w prezencie na cele komendanta głównego policji.
Znaczy, że moim zdaniem na święta taki prezent to im się przydał zajebiście.
No myślę, że będą zadowoleni.
Tak.
Tak dla w miarę rozrywki, tak żeby mieli wesoło.
<laughs> No tak, tak, tak.
Prezent od nas, od narodu.
Dobra, Adam, bo ja za chwilę stracę zasięg, bo akurat wjeżdżam w czarną dziurę, czyli do miejsca mojego zamieszkania. Dziękuję Ci, stary, bardzo za to, wiesz, za całą rozmowę, za to, co byłeś i za to, co pokazaliśmy znowu kolejne absurdy, tak?
No i Arku, no i robimy, wiesz, zbieramy dziennikarzy, którzy będą wchodzili na sale sądowe też, żeby obserwować procesy sądowe.
A to mój tata. No. Cześć, Adam.
Dobra, hej, serdecznie.
No to trzymaj się, Adaś, na razie.
No hej, cześć, cześć.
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 Słuchajcie, kochani, chwila, moment, już kończymy. Sorry, że tak szarpię, ale nie zapomniałem tego gimbala wyciągnąć, także no trudno, no życie. Nie wszystko zawsze się układa. Bierzemy się z Adamem znowu mocno do roboty. Jutro będziemy robić live'a. Kolejne cenne informacje będą, w jaki sposób się bronić przed tą bandą bandytów, bo to też trzeba jawnie powiedzieć. Tutaj do rządzących. Wy to już macie przesrane, sami żeście się pogrzebali, wasz wybór. Jeśli chodzi o nauczycieli, dyrektorów szkół, lekarzy, uczestniczą w tym całym po prostu syfie i się sprzedają, również poniesiecie konsekwencje. I co? A my na to będziemy patrzeć z chłodną po prostu twarzą. Będę obserwować, jak bardzo sami żeście sobie na to zapracowali. I nie będzie mi was żal. Absolutnie nic. Żadnych kurde emocji wtedy nie będzie. Tylko po prostu będę patrzeć. Mówię, masz. Zapracowałeś sobie. To teraz masz. Pozdrawiam was, kochani, serdecznie. Irokez Slava. Zapraszam na Facebooka, na grupę, zapraszam na kanał YouTube. No i co? Kolejny dzień pełen emocji się skończył. Teraz trzeba to. I na razie, do jutra. Jedziemy z tematem dalej.